Dzień dobry, witam serdecznie. Witam serdecznie, moi drodzy, na kanale W świecie Króla Myśli, kanale, który... Nie będę o tym mówił, bo też mówię o tym ciągle i zaczyna się robić nudne. Tym razem to pominę. Moi drodzy, zima to jest taki ciekawy okres, w którym ja czasami, bo nie zawsze, to zależy od tego, czy jestem zmotywowany, czy mam lenia, czasami robię przegląd swoich półek, swoich notatek i część z tego, co tam jest, po prostu wyrzucam do kosza, bo uważam, że jest to do niczego już niepotrzebne. Dzisiaj znalazłem wśród tych notatek takie dwie kartki, na których są zapisane pewne notatki dotyczące mojej trylogii fantasy zatytułowanej Król Myśli. Ja mam tutaj to pierwsze wydanie trylogii fantasy, pierwsze wydanie z zupełnie innymi brzegami, inaczej skonstruowaną okładką. Tak ona wygląda, pierwszy tom, chociaż to drugie wydanie ulepszone troszkę, niewiele się od tego różni, niemniej tak wygląda moja trylogia fantasy zatytułowana Król Myśli. Trzeci tom. I chciałem wam tutaj właśnie przeczytać te notatki. Być może jest to jakaś... Być może są to jakieś notatki, które tworzyłem sobie tutaj w domu przed jakimś spotkaniem autorskim. Nie wiem, nie pamiętam. W każdym razie też nie przypominam sobie, abym korzystał z nich tutaj podczas nagrywania jakiegokolwiek filmu na YouTube. Wobec tego to robię teraz. Jeszcze tylko taka jedna mała uwaga. Otóż, moi drodzy, Trylogia Król Myśli to jest moje pierwsze dzieło literackie, które ja wydrukowałem w dosyć dużym nakładzie. Wielokrotnie robiłem dodruki tej książki, bo ona mi się sprzedawała całkiem nieźle. Robiłem dodruki, ale teraz tych dodruków robił nie będę. Zapas magazynowy, jaki mam, według tej częstotliwości sprzedaży, według tej sprzedaży, jaką mam teraz, przypuszczam, że wystarczy mi gdzieś tak do końca września 2025 roku. Tak więc jest to mniej więcej ostatni już moment, ostatni gwizdek dla tych, którzy odkładali zakup trylogii fantasy Król Myśli na później, może coś tam mieli jakieś inne plany, inne wydatki, ale jeśli jest ktoś wśród oglądających ten film, kto chciał kupić trylogię fantasy Król Myśli, chciał ją sobie przeczytać, to Uprzedzam, że jest to już ostatni gwizdek, bo tak jak mówię, ja nie będę robił dodruków, no być może kiedyś, tak, być może kiedyś w przyszłości, owszem, ale w najbliższym czasie dodruków nie będę robił i ten zapas magazynowy gdzieś tam we wrześniu, być może wcześniej się już skończy, więc nie będzie można tej trylogii sobie kupić. Przynajmniej na razie, bo za lat kilka być może wyda to jakieś wydawnictwo, być może ja zrobię dodruk, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie książki są dostępne. Jak długo będą dostępne? Trudno powiedzieć. Ta moja druga powieść, Cień przeszłości, tego mam jeszcze dosyć spory zapas, tam jest spokój. Natomiast tutaj w przypadku Króla Myśli, no to już jest, tak jak mówię, ostatni gwizdek. Ja pamiętam, że w pierwszym nakładzie, w pierwszej wersji tego tekstu nie było. Tak, nie ma go tutaj. Od razu idzie rozdział pierwszy. Natomiast w drugim wydaniu pierwszy tom opatrzyłem takim wstępem, który teraz tutaj zacytuję. Istnieję, bo mam marzenia. Dla tych marzeń istnieję, dla nich cierpię upokorzenia. Dla nich ośmieliłem się. Tak, ośmieliłem się napisać, ośmieliłem się wydać. Napisać i nie schować. Wydać własnym nakładem. Marzenie o napisaniu książki to, tak jak opowiadałem już na wielu spotkaniach autorskich, to marzenie z dzieciństwa. A ja, jak widać, dzieckiem już nie jestem. Chociaż wyglądam może jak starzec, ale czuję się jak dziecko. Może tak to zrobiłem. A może nie jak dziecko, ale jak młody człowiek. Młody Bóg. Dobra, spróbujmy przeczytać to, co jest tutaj na tych kartkach jeszcze raz. Żeby, tak jak mówię, zachęcić tych, którzy odkładali decyzję o zakupie trylogii Król Myśli i uprzedzić ich o fakcie, że zapas magazynowy tej trylogii się już kończy i niedługo nie będzie ona dostępna. Naprawdę. Ja wydaję książki własnym nakładem, więc tutaj mówię szczerze. Może być tak, może się okazać tak, że w pewnym momencie tych książek po prostu zabraknie w sprzedaży. Będą niedostępne. To już ostatni raz o tym mówię, a może jeszcze na koniec powtórzę, zobaczymy. Dobra, jedźmy dalej, co ja mam na tych notatkach napisane, co ja tutaj sobie przygotowywałem. To chyba było przed jakimś spotkaniem autorskim. Chyba tak. Dobra. Król Myśli to powieść fantasy, tak mam tutaj zapisane.
Charakteryzująca się, tak jak wszystkie powieści tego gatunku, bogatą akcją, pełną niezwykłych zdarzeń, skonstruowaną logicznie i logicznie spójną. To są moje notatki, ja tak sam o własnych <laughs> książkach piszę. No ładnie, ładnie, to tak powinni pisać ci, którzy recenzują te książki, a nie pisarz. No ale tak sobie napisałem, to tak się dochwalę tym, co mam. Akcja powieści dzieje się w odrębnym, wymyślonym dla jej potrzeb świecie, dla którego to potrzeb wymyśliłem planetę z jej kontynentami, oceanami, pasmami górskimi, rzekami, zamkami, miejscowościami. Tak, tak, moi drodzy, akcja tej powieści dzieje się na całkowicie wymyślonej planecie, aczkolwiek bardzo podobnej do Ziemi, chociaż układ kontynentów jest zupełnie, ale to zupełnie inny. Wymyśliłem także historię ludzkości. Historia ludzkości, którą znamy, tą oficjalną, tak, wplątując w to teorię Darwina i różne wierzenia z różnych religii, poplątana, pomieszana, tak naprawdę my, ludzie, Homo sapiens, tej swojej historii tak do końca nie znamy. Natomiast ja tę historię skonkretyzowałem, napisałem w tej książce, jest ona opisana w pierwszym tomie, jak powstał człowiek na mojej planecie, kto go, że tak powiem, stworzył, kto go uruchomił i ta historia ludzkości dla potrzeb Króla Myśli została przeze mnie opisana. Wymyśliłem także historię ludzkości tej planety, a całość ubarwiłem znanymi z mitologii słowiańskiej boginkami, boginiami i astralami. Tutaj pewna taka nieścisłość, bo ja nie użyłem do trylogii fantasy, do Króla Myśli tych boginek znanych z mitologii słowiańskiej. Nie użyłem ich, natomiast wymyśliłem swoje własne, swoje istoty duchowe. Tak to można by było dzisiaj już skorygować. Pojawiają się też, no to nie może dziwić, smoki, g, g, uwaga, g, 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 g. Tak, ja jestem z zachodniopomorskiego, my tutaj jesteśmy Pomorzanie, mamy w herbie gryfa. Wobec tego jest gryf, koniecznie musiał być gryf, bo tutaj gryf jest na Pomorzu rzeczą istotną, ważniejszą od smoka.
I inne nieistniejące zwierzęta. I inne nieistniejące zwierzęta. Król Myśli to powieść wielowarstwowa, składająca się z licznych wątków skupionych wokół bohaterów powieści, ale też mnóstwa epizodów pobocznych, wzbogacających, a często wyjaśniających fabułę. Tak, to prawda. Tutaj ta notatka, tą notatkę, ten fragment tekstu całkowicie dzisiaj, że tak powiem, nie tyle popieram, co uwiarygadniam dzisiejszą tą swoją wypowiedzią. Tak, faktycznie Król Myśli to powieść wielowarstwowa, składająca się z licznych wątków skupionych wokół bohaterów powieści, ale też mnóstwa epizodów pobocznych wzbogacających, a często wyjaśniających fabułę. Tak, to zostaje, tak jest. Powieść Król Myśli to nie tylko fabuła, nie tylko przygody bohaterów i ich charakterystyka. No tak, to prawda. Wielowarstwowość powieści wykorzystywałem do przemycenia swoich poglądów na świat. Tak, w tej książce moje poglądy na świat są przemycone w treści, natomiast zrobiłem to w sposób jeszcze taki delikatny, można powiedzieć, skromny, nie pchałem tych poglądów, nie wpychałem tych poglądów bardzo mocno i są one tak w pewnym sensie troszkę zakamuflowane, ukryte w tej powieści. W tej kolejnej powieści, którą teraz piszę, one wybrzmiewają bardzo, ale to bardzo, bardzo mocno. Wiele z tych poglądów ukryłem, o właśnie, ukrytych jest w fabule. Są jednak i takie, które wyraziłem słowami, wkładając je w usta swoich bohaterów. A to nawet o tym zapomniałem. <laughs> Dobra. I teraz tak, no, jak oglądacie ten film, to pewnie się dziwicie, co ten człowiek tutaj odstawia, tak? Co on tutaj robi? Chwali swoją własną powieść. No i tak faktycznie mam tutaj zapisane w ostatnich linijkach. Mam to napisane w ostatnich linijkach. Autor wychwalający swoje dzieło to, przyznacie Państwo, pewne nieporozumienie. Tak, no pewne nieporozumienie i to takie dosyć nawet mocne nieporozumienie, ale co ja mam zrobić? Ja jestem samowydawcą. Ja muszę docierać do Was, nie mam żadnego jeszcze agenta. Nie mam żadnego wsparcia ze strony wydawnictwa. No muszę to robić sam.
Czy to nieporozumienie? Nie wiem, może i tak, licho wie. W każdym razie, no, robię to, bo wiem, że ci, którzy przeczytali trylogię fantasy Król Myśli, ci tego nie żałują. Bo opinie na Lubimy Czytać są bardzo, ale to bardzo pochlebne, co mnie ogromnie cieszy. Co mnie ogromnie cieszy. I zachęcam tych, którzy już przeczytali książkę, już o niej nawet zapomnieli, do tego, aby wsparli mnie swoją opinią na portalu Lubimy Czytać. Można też na innych portalach, ale ja nie wszystkie śledzę. Najczęściej śledzę portal Lubimy Czytać i tam właśnie proszę o te opinie, o te recenzje, bo tam one do mnie docierają. Jest szereg i wiele innych portali o tematyce książkowej, natomiast ten Lubimy Czytać to jest taki mój, na którym ja się tam udzielam. Sam recenzuję książki i te recenzje tam na tym portalu publikuję. Dlatego namawiam, zachęcam i proszę tych, którzy się powstrzymali, żeby tę recenzję napisali. Jeśli będzie to recenzja negatywna, to będę się z tego bardzo, ale to naprawdę bardzo cieszył. Dlaczego? Dlatego, że będzie. Dlatego, że będzie. Nieważne, co mówią, ważne, że mówią. Taka stara prawda, tak? Bo te recenzje w pewnym momencie na Lubimy Czytać było dosyć sporo. Ja nawet nagrywałem filmy i czytałem te recenzje, te wasze opinie, recenzje, jak zwał, tak zwał. A w pewnym momencie one się skończyły. Przestały być publikowane. A mi zależy na tym, żeby jeszcze trochę tych opinii na temat Króla Myśli się pokazało na Lubimy Czytać. Bo myślę, że to dzieło jest tego warte. Tak jak do tej pory rozmawiam z ludźmi i widzę to, co pisali o tym Królu Myśli. To książka spotkała się z ciepłym przyjęciem. Ludzie byli z niej, że tak powiem, zadowoleni. Dobrze, moi drodzy, ta kartka, ja nie wiem, czy te kartki, ja może je sobie zachowam, tak, bo tutaj mam te książki, one stoją na półce. Ja je sobie tutaj schowam do tego pierwszego tomu, do pierwszego wydania. To pierwsze wydanie było takie jakie było. Co wcale nie złe. Nie mogę powiedzieć, że coś tutaj było źle wydane. W drugim wydaniu tylko zmieniłem grzbiet książki i dodałem jeszcze ten wstęp. Ten wstęp.
Na początek. Istnieję, bo mam marzenia. Dla tych marzeń istnieję. Dla nich cierpię upokorzenia. Dla nich ośmieliłem się. Dla nich ośmieliłem się napisać. Dla nich ośmieliłem się zostać pisarzem. Tak, bo takie były marzenia. Marzenia z dzieciństwa. Zostać pisarzem. No i ośmieliłem się zostać tym pisarzem. To dla was wszystko. Dla tych, którzy lubią książki. Ja zachęcam do przeczytania Króla Myśli, zachęcam też do przeczytania tego mojego thrillera Cień Przeszłości i zachęcam do śledzenia moich wpisów na Facebooku, bo tam jest taka grupa, tak to się nazywa na Facebooku. Grupa, która nosi nazwę, jaka to jest nazwa? Armia Króla Myśli. Jeśli ktoś z Was jeszcze w tej Armii Króla Myśli nie zaistniał, a chciałby do niej dołączyć, proszę dać mi znać właśnie przez Facebooka, wyślę zaproszenie, bo tam na tej Armii Króla Myśli, na tej grupie ja relacjonuję to, co się dzieje podczas pisania kolejnej mojej powieści, która ciągle jeszcze nie ma tytułu. Która ciągle jeszcze nie ma tytułu, ale uczestnicy tej grupy wiedzą, że powieść się pisze, jest in statu nascendi, powieść się pisze i wiedzą, co w fabule tej powieści już się zawiera. Nie wiedzą wszystkiego. Mają taki małą, drobną informacyjkę. Informacyjkę. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze grzebanie po starych półkach, po starych dokumentach. Znalazłem te kartki, postanowiłem to nagrać. Tak to wyszło jakoś. Jak wyszło? Czy dobrze, czy źle? Nie wiem. Ważne, że nieważne co mówią, tak? Ale to teraz ja o sobie to powiedziałem dobrze. Okej, dobra. Wszystkiego dobrego wam życzę. Hej.